Cześć, witam Was na moim kanale. I widzimy się dzisiaj drugi raz ze względu na 10x na Acrizję. To jest jeden z najbardziej pożądanych przeze mnie czempionów. Czempion, który naprawdę bardzo mocno zmieniłby moje konto. Mamy 10x i jeśli chodzi o Voidy, to 10x tutaj ma znaczenie. To zwiększa znacząco szanse na trafienie tej konkretnej legendy, jeżeli trafię legendę. No problem w tym, że obecnie tutaj mamy 0,5% szansy na to, że trafi się legenda. Ale jeżeli oglądaliście 2 tygodnie temu mój film, gdzie otwierałem Voidy w czasie podwójnych szans, to może pamiętacie, że nie trafiłem ani jednego Voida. To sprawia, że jestem naprawdę blisko Mercy. Żeby Wam pokazać, tutaj w RSL Helperze mam obecnie 177 Voidów bez legendy, co oznacza, że mam 23 shardy do tego, żeby wejść do Mercy i wtedy każdy kolejny shard zwiększa moje szanse na legendę o 5%. Mam 32 shardy, jak widzicie, więc zostanie mi 20, po 23 zostanie mi ciągle 9, to oznacza, że mogę dojść do 45,5% przy ostatnim shardzie na legendę. Dużo, ale to ciągle jest ponad, większe szanse są na to, że legendy nie będzie, niż będzie. No ale postanowiłem zaryzykować, postanowiłem powalczyć o tą Acrizję ze względu na to, że jestem tak blisko Mercy. No, to jest ryzyko, bo mogę z tym wyjść no, z dużym niesmakiem w ustach, bo mogę zmarnować shardy i nie trafić legendy, bo to ciągle duże szanse na to, że nie trafię. No potem mogę zacząć wydawać pieniądze, tak? I mamy tutaj dwie paczki w tym momencie mam, gdzie mam Void. Monthly pack 30 dolarów. Tu mam 3 Voidy. I potem jeszcze mamy tutaj Changing Seasons Pack, gdzie też są 3 Voidy. Cena jest ta sama, tutaj już 3 takie mogę kupić. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie i nie będę musiał wydawać pieniędzy. W zasadzie jakbym kupił dwie takie paczki, 60 dolarów bym wydał, już mnie boli na samą myśl, bo 60 dolarów to w sumie jest mój miesięczny budżet na dwa konta. A tutaj przy 6 ciągle bym nie miał pewności, tak? Bo muszę mieć przy 220 shardzie będę miał 100% szans na to, że trafię legendę. Także nawet jakbym dwie paczki takie kupił, no to ciągle mogę nie mieć tej legendy i dalej będę musiał kupować Czego bardzo bym chciał uniknąć, więc trochę się stresuję tym otwieraniem. Oczywiście mogę mieć super szczęście i trafić w pierwszej dziesiątce, tak? Trafić legendę. 0,5% szansy jest, ale czy się uda? No szanse są na to malutkie, malutkie. Okej, no ale nie ma co przedłużać. Trzeba otwierać. No jeżeli trafi się legenda, mam nadzieję, że to będzie Acrizia. Fantastyczny czempion. 3 ataki. Jeżeli atakujemy bossów, to ma na każdym skillu atak max HP. Zadaje niewiarygodne duże obrażenia. Moja Hydra od razu byłaby dużo łatwiejsza. Do tego na nowych bossach też byłoby mi dużo łatwiej właśnie z Akrizą. Jeżeli nie ona, no to Necreth byłby fantastyczny, Warlord byłby fantastyczny. Zresztą spójrzmy, kogo mi tam z Voidów brakuje. Tutaj Taras, oj, Taras Mariczka. Tutaj absolutnie byłbym super zadowolony, gdybym któregoś z nich trafił. High Elvesy, Itos, nie potrzebuję Itosa, więc nie. Sacred Order, Venus, Nicolas, Konstantin. Tak naprawdę Venus z tego byłaby najciekawsza, bo w przyszłości, gdybym trafił Cupidusa, to super fajny duet na Hydrę, na arenę. Ale zdecydowanie nie jest to top tego, czego potrzebuję. Barbarzyńcy, Turvold, mógłbym zwiększyć obrażenia na Clanbossie, ale tak naprawdę tego nie potrzebuję. Ursuga byłaby ok, tu Hanarak też jest dobry czempion, ale nie jest to szczyt moich marzeń. Jeśli chodzi o Ogryny, Gurgo, nie. Lizardmeni, Chagur, jakoś super go nie potrzebuję na moim koncie. Ramantu nie można trafić z Sharda. Skinwalkersy, Liorius, fantastyczny nuker, ale szczerze nie potrzebuję go jakoś super. Mam naprawdę fantastycznych nukerów. Miałbym duży problem z tym, co zrobić na arenie. Więc nie, mimo że jest fantastyczny, to byłby dla mnie kłopot, ból głowy. Tutaj Warlord byłby fantastyczny. Raka, no niekoniecznie, dobry czempion, ale niekoniecznie ją potrzebuję. Jeśli chodzi o Demon Spawn, no Inithwe i Krutraxa absolutnie ich nie potrzebuję. Undead Hordes, no tutaj Necreth byłby fantastyczny, Little Miss Annie nie potrzebuję. Siphi druga nie byłoby źle. Jeśli chodzi o Dark Elvesy, Tramaria nie potrzebuję jej.
Tutaj Fortus, no nie jest taki super champion. Soulless, bardzo dobry nuker, defensywny, mógłbym go połączyć z Siphi, mieć taką alternatywę. Dwarfsy, tutaj Acrizia, tak, tutaj zdecydowanie bym ją chciał. Shadowkin, Yumeko, fantastyczny champion, też bym się bardzo z niej ucieszył. I na koniec Sylwanu Ailil, absolutnie nie chcę tego czempiona widzieć. Ok, dosyć tego przedłużania. Zaczynamy. Ok. Pierwszy shard. Pierwszy raz. No i zaczynamy od Manitera. Mam nadzieję, że to jest dobra prognoza i mam nadzieję, że wczoraj wyczerpałem całego mojego pecha. Pierwszy raz otwieram shardy, kiedy mamy tylko i wyłącznie 10x. Przez 3,5 lata grania tego nie robiłem. Pierwszy raz mi się zdarza. Mam nadzieję, że się na tym nie sparzę. Ok, Fanatic. Konfesor. I niebieskie. No tutaj dopóki nie jestem w Mercy, to zdecydowanie będą dominować rarki. Felhound najszybszy farmer na Brutal. Oczywiście, gdybym tutaj już trafił legendę, zanim doszedłbym do Mercy, to byłoby fantastycznie. Im szybciej legenda wpadnie, tym lepiej. Tym mniej shardów będę musiał wykorzystać. Znowu Felhound. Bellower. Kolejny fajny farmer. Okay, 12 shard. I kolejny epic, Tolf the Maimed. No to jest naprawdę jeden z najgorszych epików, jeśli chodzi o Voidy. Spójrzmy, jak tam moje... Nie, to nie ten tutaj. 189. Ok, idziemy dalej. I kolejny epic. Towering Titan. Przyda się do Champion Chase, Champion Training Tournament. Dobra, idziemy dalej. I no, drugi Maneater już, no dosyć dużo epików wpada. Więc może i ta legenda będzie. 15 zostało. Zbliżamy się do Mercy.
Póki co nie mam wielkich nadziei na to, że wpadnie legenda. Nerwy zaczną się, jak zostanie 9 shardów. Reliquary Tender, bardzo fajny epic, bardzo fajny support. Mamy tutaj Continuous Heal i usuwa wszystkie debuffy z naszych czempionów. Tutaj mamy Revive. Painkeeper. Pot Unkillable do dwóch maniterów. Spójrzmy. I okej. Ostatni shard przed wejściem do Mercy. I teraz z każdym shardem o 5% rosną szanse na to, że trafię legendę. Oh. Okej, na razie nic. Drugi. Idziemy dalej. Żebym tylko nie musiał wydawać pieniędzy na to. Okej, 6. Felhound. Trzeci. Jeszcze 5 shardów do końca. Oj, dawno się tak nie denerwowałem, nie pociły mi się ręce przy otwieraniu shardów. 4 do końca. Felhound. Kolejny. Jeszcze 3. 2. Cold Heart. I 45%. Ach. White Dryad Nia. Bardzo dobry epic, ale to nie legenda. No więc co? No więc trzeba wydawać pieniądze. Zatem kupię paczkę i wracam. Mam 3 shardy. Mam <laughs> nadzieję, że nie będę musiał jeszcze więcej wydawać. Ok. I niestety Harrier. Ok. Kolejny. Teraz już mamy ponad połowę szansy na to, że będzie legenda. I nie ma miejsca. No, w takim <laughs> momencie i przerzućmy szybko. I dobra. Tu jest legenda, tu jest acrizia. Nie, znowu kolejne 30 dolarów. Dobra, kupuję i wracam. Są kolejne 3. Jak ja z tego wyjdę z jakimś beznadziejną legendą, albo jeszcze co gorzej bez legendy. O, nie będzie dobrze, okej.
Znowu rarka. Znowu rarka. Jak tam moje Mercy? 214, czyli jeszcze 6 shardów do tego, żeby miał 100% szans, że wpadnie legenda. Okej. No to już musi być, musi. Dajcie mi tą legendę, nie chcę więcej wydawać. Tego się obawiałem. Tego się obawiałem. Dobra. Kolejne 30 dolarów. Jestem z powrotem. Mój portfel krzyczy na mnie mocno. No ale mam nadzieję, że teraz już naprawdę trafię i już będzie koniec. Dobra, idziemy. Nie. No, dalej. To jest żart, że jeśli ja dojdę do 220. Nie, no. No. Plarium bez wazeliny mnie dzisiaj bierze. To jest jakiś żart. Jeszcze dwa shardy. To już było 85% na to, że trafię legendę. I nic. O, dobra. Jedziemy dalej. Okej. Trzy shardy. No i teraz już na pewno będzie legenda. I zaczynamy. Na pewno teraz spadnie. Nie, jeszcze nie. Okej. Przepraszam bardzo. Już to powinno być. Coś tutaj nie gra. I jeszcze mi zabrakło miejsca. Coś tutaj nie gra bardzo. Okej, ty idź. No, zobaczmy. No. Coś tutaj bardzo mocno nie gra. 221. 105, według tego, co tu jest napisane, mam 105% szans na legendę. I teraz albo ktoś tutaj oszukuje z tym liczeniem, albo otwierałem shardy i trafiłem legendę, nie mając otwartego RSL Helpera. W każdym razie, no jest coś, czego się kompletnie nie spodziewałem. Wydałem kupę kasy. Nie mam legendy i nawet nie mam teraz już paczek nawet, żeby więcej kupić, więc nawet jakbym chciał, przecież nie mam zamiaru wydawać więcej pieniędzy. No, takiego zakończenia się nie spodziewałem. No, nie wiem, co o tym w ogóle myśleć. Jestem, szczerze powiedziawszy, w tym momencie dosyć wściekły na tą całą sytuację. Zmarnowałem kupę kasy, zmarnowałem wszystkie shardy, jakie miałem i nic nie mam z tego. Okej. Cóż, muszę przejrzeć moje filmy i zobaczyć, policzyć sobie, czy nie otwierałem czegoś właśnie i jak to moje Mercy wygląda, no bo no nie wiem, co o tym myśleć. Okej. No jak widzicie, tak się zdarza. Ja się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć.